Hej, witajcie. Dzisiaj e, będzie haul. Bardzo dawno haulu nie robiłam, chyba ostatni raz latem. Ale też ja rzadko chodzę na zakupy, szczególnie jakieś większe. O, jak nagrywam haul, to Kicia zaczyna wcinać chrupki. Nieważne. E, w każdym razie mm, pokażę Wam zbieraninę ostatnich jakichś zakupów. Teraz kicha. A z Rossmanna z tej wyprzedaży minus czterdzieści procent i parę ciuchów z Veromody, ale które już kupiłam w sumie na przestrzeni dłuższego czasu, to nie były jakieś jedne ostatnie zakupy, ale zebrałam to wszystko do kupy, bo, bo nie nosiłam jeszcze tych ciuchów, więc są nowe i, i <laughs> wyglądają ok, więc, e, więc Wam wszystko pokażę. No i zaczynając od... E, aha, no i zmieniłam trochę tło może. Nie wiem, co sądzicie, czy wolicie białą ścianę, czy to? Trochę, trochę e, zmian. E, więc zaczynam od tej promocji w Rossmannie i wszystkie tam kolorowe produkty były minus czterdzieści procent. I pierwsza rzecz to jest to ten puder z Eveline Cosmetics. Ja mam w kolorze dwadzieścia Transparent. Tak on wygląda. I e, ja już go kiedyś miałam, ale niestety mi się, e, nosiłam go w torebce i on mi się skruszył. Niestety wszystkie te pudry, nieważne czy drogie, czy tanie, one mi się wszystkie po prostu w torebkach przy upadku, czy nie wiem, po prostu e, przy jakichś em, okolicznościach natury, one mi się rozwalają, albo mi pęka puder w środku, albo puderniczka, naprawdę nieważne ile to kosztuje. Jedyny puder, który yy, nie jest w stanie się skruszyć i puderniczka wytrzymuje i sam puder też jest ok, to to jest ten Synergen za chyba siedem złotych i uważam, że jest naprawdę dobrym pudrem i na pewno też go odkupię, ale chciałam coś z lusterkiem takiego, żebym mogła się przejrzeć. No i kupiłam ten puder. On normalnie kosztuje około dwadzieścia złotych, a może mniej. Wiem, że po przecenie on kosztował osiem coś, czyli był w cenie tego Synergen, więc go kupiłam. I to będzie mój puder do torebki. Ła! Yy, I kupiłam jeszcze jeden puder, który chciałam mieć w domu, jak się maluję. Taki właśnie yy, do makijażu, a tamten tylko taki do poprawek. No i w sumie jak ja tam poszłam, to już wszystko było strasznie przebrane, jak nawet były jakieś produkty, to nie było kolorów. I coś, co znalazłam w, w miarę jasnym kolorze, to jest ten Eclat Mineral, a, mineralne jakieś tam rozświetlenie, prasowany, co tu jest napisane? Puder prasowany. Dla równej, matowej i rozświetlonej skóry. Hmm. I to jest zero dwa e, wanile.
zero dwa Vanille, czyli waniliowy, czyli pewnie tak jak Healthy Mix, ale on nie jest jakiś taki bardzo jasny, ale też całkiem fajnie pędzlem rozprowadzony daje radę. Mam go dzisiaj na sobie, bardzo ładnie to wygląda, ale żeby to był jakiś szał, no to też nie wiem. Nie pamiętam ceny, on kosztował po przecenie jakoś około trzydziestu kilku złotych, ale przykro mi, nie, nie pamiętam, ile on kosztował. I kupiłam jeszcze dwa podkłady, na które się czaiłam długo i chciałam je w sumie zamówić na Allegro, bo one są dużo tańsze, ale stwierdziłam, że skoro jest ta przecena, to kupię je właśnie w Rossmannie. I to jest miks, który wymyśliła moja koleżanka, pozdrawiam Cię Aniu, która brała ślub w tym roku w lipcu i było trzydzieści stopni, było mega gorąco i ona właśnie pomieszała te dwa podkłady. To jest Max Factor Lasting Performance i Revlon Color Stay. I ja też, go, też na sobie <laughs> miałam tą mieszankę, bo wtedy od niej e, sobie pożyczyłam i naprawdę dało radę. Jest fajne krycie, a nie robi takiej, takiego efektu cake'i. E, natomiast jest ciężki, jest mega kryjący i na co dzień to zależy, jak ktoś lubi, ma skórę naprawdę taką e, problematyczną albo jakieś naczynka, to tak, ale tak normalnie to ja bym Wam nie, nie polecała mm, za bardzo y, tej mieszanki jako y, takiej codziennej. Mm, ja sobie to kupiłam z myślą właśnie o jakichś takich bardziej imprezowych wyjściach na wieczór. Y, no, a na dzień używam kremu B B. Natomiast dzisiaj mam ten podkład na sobie i z tym pudrem z Bourjois bardzo ładnie, bardzo ładnie to wygląda. Ja puder ten mam w kolorze sto dwa Pastel, bo już nie było najjaśniejszej setki i nie jest ciemny, daje radę, tylko że on ma taki dziwny, taki siny odcień i to musicie lubić. I też to, no jeżeli chcecie sobie kupić ten podkład, to koniecznie sprawdźcie kolor, bo on jest taki dziwny. Revlon Color Stay już miałam kiedyś, miałam w kolorze sto pięćdziesiąt Buff dla skóry tłustej i mieszanej. I też oba kosztowało około trzydziestu paru złotych po przecenie, czyli tak jak na Allegro. Co tu jeszcze ciekawego? Mm. Zapachy Tatami, bardzo lubię ten zapach, kiedyś już go Wam pokazywałam i dobrze mi się kojarzy. Tutaj jakiś inny, ale to nieważne. Yy, nie o tym. Co Wam chciałam pokazać? Aha, kupiłam szampon Baby Dream, który kosztuje trzy złote. Słuchajcie, tak, on nie ma parabenów, nie ma S L S-ów, nie ma żadnych z tego, co ja tu widzę, e, z-, złych składników, e, więc e, naprawdę lepszy niż nie jeden organiczny szampon, bo niektóre organiczne szampony mają gorszy skład. E, Jest tu napisane, że Wyciąg z kiełków pszenicy umożliwia łatwe rozczesywanie. Mam problem z rozczesywaniem włosów i bałam się, że po tym szamponie będę miała problem, natomiast nie mam, wyglądają ładnie, jestem bardzo zadowolona, ponieważ ostatnio wszystkie szampony powodują u mnie to, że swędzi mnie głowa, mam, włosy mi się szybko przetłuszczają i, i jakoś ta skóra głowy źle reaguje. Już dwa razy nim myłam włosy, jestem bardzo, bardzo zadowolona, bardzo delikatny, ładnie myję, mam ładny kolor, nie mam żadnych jakichś żółtych włosów i kosztuje trzy złote, a, i w ogóle jest świetny naprawdę i teraz się przerzucam. Kiedyś myłam e, Niveą dla dzieci, ale uważam, że ten jest lepszy i teraz się przerzucam na ten. I ostatnia rzecz z Rossmanna, słuchajcie, jeżeli lubicie herbaty, to ja uwielbiam całą tą serię herbat. Tutaj jest e, zielona z cytryną, ale też zostawiłam właśnie pudełka, żeby specjalnie Wam pokazać, bo już się zbieram któryś miesiąc, żeby Wam to pokazać i nie mogę. Ta jest bardzo fajna. Tu jest napisane coś po niemiecku, nie mam pojęcia. E, to jest jakaś owocowa. To nie jest czarna herbata ani e, zielona, tylko to są same, same owoce, ale jest niesamowita, no po prostu nie umiem określić tego smaku, bo ja na przykład nie lubię takich truskawkowych, malinowych i tak dalej herbat, bo one nawet jak są naturalne, to, to wtedy są kwaśne, jak nie są, to są takie chemiczne, a to jest jakiś tam banan, ananas, mango i jest po prostu niesamowita ta herbata. Karolina jak u mnie była i, i piła, to mówi, o jaka dobra, i po prostu każdy jak do mnie przychodzi, moja mama też jest zachwycona i e, wszyscy, którzy przychodzą do mnie i robię im tą herbatę, to mówią wow, w ogóle jak, jaki niesamowity smak, także spróbujcie sobie, one są chyba po cztery pięćdziesiąt wszystkie i jest jeszcze w wersji marokańskiej, czyli to jest taka zielona, trochę słod-, z taką słodkawą miętą. Kto był w Maroko, to, to wie. I rzeczywiście ona tak smakuje i też jest bardzo, e, bardzo fajna, także te herbaty. I co? A i jeszcze tutaj jest fast food dla zwierząt. Mówicie mi, że to nie jest dobre. Ja wiem, że to nie jest dobre, ale ja raz na jakiś czas, e, tak jak e, sama sobie zamawiam pizzę, to zwierzakom też robię e, dzień fast foodowy i jedzą <laughs> takie niekoniecznie zdrowe rzeczy. Kicia, chodź, zobacz, co to jest. Co to jest? Co to jest? Zobacz, zobacz mi. No chodź, Kicia, chodź, chodź. No przyjdziesz do mnie? Tak, jest kotek, zobaczcie. Tak to zawołać kota to nie przyjdzie nigdy w życiu, ale jak... Zobacz. No dobra, dobra, czekajcie, skończę nagrywać, to dostaniecie. Dobra, teraz szybko, bo mi się bateria e, zaraz skończy. Następna, e, no teraz e, Vero Moda. No i z Vero Mody na przykład mam to, co mam na sobie, spróbuję Wam pokazać. To jeszcze jak Karolina u mnie była w Łodzi, to jest taki, takie bawełnione coś. Tu ma kieszenie, rękawy, takie do noszenia po domu albo do narzucenia na coś. O. I to kosztowało czterdzieści złotych. Następna rzecz kupiłam sobie na, z myślą o imprezach takich wszystkich świątecznych. Yy, I teraz pierwszą imprezę będę miała niedługo, ale ona jest dosyć wcześnie i nie wiem, czy nie za bardzo jest ta sukienka.
Um, jak na tę godzinę, nieważne. W każdym razie zawsze chciałam iść na imprezę świąteczną, taką, e, tak jak oglądam w, Ameryk- w amerykańskich filmach, zawsze jest jakaś impreza taka świąteczna i wszyscy mają w ogóle jakiś brokat, złoto na sobie i tak dalej. No i spadło. I ja kupiłam sobie taką sukienkę. Ona ma długie rękawy. Jest taka przed kolano, nie jest krótka. Jest taka dosyć workowata, więc trzeba ją związać paskiem, żeby jakoś to fajnie wyglądało. I ma taki dekolt, może nie bardzo głęboki, ale jednak. I z tyłu ma wycięte plecy, więc albo trzeba ją nosić bez stanika, albo coś pod nią założyć, albo na nią jakiś żakiet. Także no zobaczę, na pewno na jakąś imprezę ją założę. Jeszcze nie wiem na jaką. E, też myślę, że fajnie pod nią by jakaś taka jedwabna koszula z kołnierzykiem też może fajnie wyglądać, ale to jeszcze pokombinuję, na pewno w jakiejś stylizacji mnie w niej zobaczycie. I ona kosztowała trzydzieści dziewięć złotych w Veromodzie, e, przed przeceną sto pięćdziesiąt. Także, e, to jest to. I jeszcze tak, kupiłam, e, taką bluzeczkę w czachy. To pewnie Karolinie też się będzie podobać, bo ona <laughs> lubi wszystko, e, z czachami. Taki ma motyw. Taka zwykła bluzeczka, ona nie jest bardzo prześwitująca, więc można ją nosić na bieliznę, bo nie wygląda jakoś bardzo tak, e, wulgarnie. Troszkę prześwituje, ale, ale tak akurat. Albo można pod nią założyć jakąś koszulkę. I jest właśnie śmieszne, bo niby jest taka luźna, niby taka bluza, ale wygląda dosyć elegancko. I podoba mi się. Taka imprezowa, zakryta, ale odkryta, bo prześwitująca. Ja lubię takie... O, kicia przyszła. E, no więc to i ona kosztowała czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt po przecenie ze stówki. Stówki bym za nią nie zapłaciła. <laughs> I do niej akurat sobie kupiłam takie spodnie. Widzicie, one są takie niby skórzane, niby z jakiejś takiej żywicy, to one są syntetyczne. Ale w Zarze jest pełno takich spodni, kosztują około dwieście złotych, a zawsze jest problem z takimi spodniami, że nie wiadomo, jak one się będą zachowały po praniu. Natomiast też bardzo dużo tych spodni z Zary w ogóle jest napisane, że nie można prać, tylko czyścić benzyną, więc zanim je kupicie, to, e, sprawdźcie metkę. Te można prać ręcznie. Natomiast właśnie one, nie, one są takie jakby, no nie wiem, takie plastikowo-gumowe, dziwne. E, z daleka sprawiają wrażenie skórzanych i to mi się bardzo podoba. Fajnie leżą takie zwykłe. Okej, bateria mi padła i za chwilę znowu padnie, <laughs> więc muszę się streszczać. E, więc to były te spodnie i one kosztowały osiemdziesiąt dziewięć złotych, przecenione za sto pięćdziesiąt. E, I ostatnia rzecz, w której się zakochałam. Kitek, możesz tutaj nie rozrabiać z tyłu. To jest taki <laughs> sweter. Jest wielki, szary. Ma tutaj takie, o, dziury.
Tak wygląda. I tu jeszcze ma... O, tu ma taką dziurę, nie wiem, czy to specjalnie, czy nie, ale zajebiście mi się to <laughs> podoba. I taki, to jest taki w stylu Beauty, Beauty Crush albo So Totally Vlog e, dziewczyn. Mm, jest niesamowity, fajnie wygląda na gołe ciało. E, znaczy na gołe ciało, no ze stanikiem, tak? I tutaj widać... I można go nosić jako sukienkę albo jako, e, jako sweter do spodni. To jest chyba to jest rozmiar X L, więc on jest wielki. Ale on jest taki oversize'owy, na pewno nie sprzyja sylwetce, bo wyglądam w nim trochę, jakbym była w ciąży. Ale tak mi się <laughs> podoba, że nie, nie byłam w stanie się oprzeć. Może z jakimś paskiem, z jakimiś śmiesznymi rajstopami, butami, no nie wiem. Nie sprzyja sylwetce, ale wygląda świetnie, bardzo mi się podoba. I on, słuchajcie, był przeceniony z czterystu złotych na sześćdziesiąt dziewięć. Więc go kupiłam, jestem mega, mega zadowolona i widzę, widzę siebie. Widzę siebie w tym swetrze, naprawdę jest ekstra, jest z czystej wełny, ale nie, nie gryzie jakoś bardzo, więc jest ok. I to by było już wszystko z mm, moich zakupów. Tak, to by był